E, uratował życie dzieciom, uratował życie również opiekunom e, tych dzieci, przeprowadzając naprawdę bardzo odważną akcję nad rzeką Pisą. Pan komendant mnie tu poinformował o szczegółach. Postanowiliśmy wyróżnić, w zasadzie ja mogę mówić kolegę Waldemara, bo razem do szkoły chodziliśmy, w związku z tym, w związku z tym postanowiliśmy kolegę Waldka wyróżnić i nagrody rzeczowe, co prawda przekazaliśmy już przed sesją, ale chcielibyśmy również przekazać listy gratulacyjne i takie drobne jeszcze gadżety. Ja może pozwolę sobie, panie przewodniczący, odczytać w imieniu całej Rady list gratulacyjny. Szanowny pan Waldemar Pomichowski, podziękowanie. W imieniu władz samorządowych miasta Kolno pragnę złożyć panu wyrazy szczerego uznania i podziękowania za bezinteresowną pomoc oraz godną naśladowania postawę związaną z ochroną życia i zdrowia ludzkiego. Pańskie bohaterskie, odważne zachowanie przyczyniło się dwudziestego lipca dwa tysiące czternastego roku do uratowania dzieci i ich opiekunów z nurtu rzeki Pisy. W obliczu zagrożenia ludzkiego życia, nie wahając się ani chwili, nie bacząc na osobiste bezpieczeństwo, udzielił pan pomocy tonącym. Panie Waldemarze, pański czyn utwierdza nas w przekonaniu, że heroizm, szlachetność i szacunek dla ludzkiego życia są wartościami nieobcymi wśród mieszkańców Kolna. Gra- gratuluję odwagi i determinacji wykazanej w trakcie ratowana, ratowania tonących ludzi. Proszę przyjąć moje najlepsze życzenia zdrowia, optymizmu życiowego oraz wszelkiej pomyślności. Niech każdy kolejny dzień dostarcza panu radości i ludzkiej życzliwości.